Siema, siema widzowie, witam w odcinku nowym i wbijamy na Minecrafta i zaczynam 15 minut stoper, aby wam nie przedłużyć tego odcinka. <laughs> O, witamy, witamy. W dzisiejszym odcinku będziemy trochę kopać, trochę jeszcze budować, ale miniaturkę od kolegi dostałem, że musimy teraz kopać. No więc pójdziemy do kopalni. Mamy trochę kilofów, trochę tych, no ten tego, no. Trochę jedzenia. Skrzynki trochę jeszcze pobudujemy tutaj na chwilę. Hops, hops. Kuźwa, źle. Dawaj to. Dawaj, dawaj. Dawaj. O. Tutaj. O, no kuźwa. Dawaj to. No kurwa jego mać. Daj to. No kurde, spadło mi. Chodź tu. Połóż się tu. No włącz się z nią. No, jak ładnie. Dobra, piachu schowaj, daj cobblestone'a. Kilofy daj, raz, dwa, trzy. Tutaj borówki, tu pierdolni. Kilofa, tak. O, idziemy kopać. Tak, tak, idziemy kopać. To idziemy, raz, dwa, trzy. Siaba, da, ba, da. Jeszcze węgiel trochę wykopiemy. Bo to jest dobry węgiel, co nie u nas. No, krowa mówi jaja. O, pisaki są, ale fajnie. Dobra, kopiemy. Mu. Kurwa, co tam było? Krówka. Krówka mówi mu, mu, mu. Ale to był byk, ciul wie teraz. Bo te cielaki są takie dziwne, że ciężko je rozpoznać. Szybko do kopalni wchodzimy. I druga minuta odcinka, jestem dumny. Wiem się wam przyjęła ta seria fajna. To jest już 12 odcinek. Wow. 12. Nice. Jeszcze 1000 odcinków będzie. <laughs> Ja jestem taki zadowolony z tego odcinka, wymyśliłem tą serię. <laughs> Jeden z 1000. <laughs> To było dobre. O, idziemy kopać lewej. Lewa, lewa. Tam wody nie było? A, się woda tam była. Kopiemy, kopiemy. No, no. O, ten, koper. Koper, koper, kopię, kopię. Jeden, jeden, koper, koper, drugi koper, trzeci koper, koper, koper. Koper, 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 kopię, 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 koper, koperem.
No, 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 i to, no, no. Koper, koper, wykopię, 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 ja, ja, ja. Wykopiemy, wykopiemy, wykopiemy cały Minecraft, cały Minecraft. Siam, na, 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 nita, na, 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 na. Hop, oj, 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 co ty tak cobblestone chodzisz? Moja cena. No, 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 no. Dzisiaj będziemy maszynę robić. Niech tam się przypala i no, się trochę pokopiemy i trochę pójdziemy robić maszynę, co nie? Ja wiem, kto się robi. Tutaj musisz, jak masz maszynę, to musisz tam, jak mówiłem, 2 na 2, 2 na 2. O, kilof się zepsuł. Dobra. Kurde, koper dużo się pojawia, co nie? No. Dobra, świeczki sobie, bo tak ciemno tutaj, jak jest w dupie murzyna. Ah. W, W, A, A, W, W, A, A. W, A, W, A, W, A, W, A. Jadę autem, nie patrzę na zakręt. Czarna beta w czarnym aucie, skórze. Ej, ej. <laughs> Przyszedł to i do nigdo. <laughs> Ale lubię to śpiewać, widzowie. <laughs> Są dobre piosenki. Kopiać, kopać, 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 kopać. Dobra, kopiemy sobie tę warstwę. Znowu koper, no. Ta lewa strona lubi koper, widzę już. No, no fajnie, co nie, ale no, no mogło być lepiej, no. Koper, no okej, no okej, koper, no. No fajny jest, tylko, no przydałoby się trochę tam złota, co nie? Albo silvera. Cicho zombie, kuźwa, nie mogę się skupić na moich myślach. Co ja miałem na myśli? A, diamenty wykopiemy, tylko trzeba, no, trzeba trochę, no, pokopać tego towaru, tego ziemi, w tych kopalniach, tunelach moich, no bo generalnie te tunele są takie tajemnicze, bo tam jakaś płyta 11 się pojawia, tam płyty jakieś inne tam trzynastki, no to są takie kopalnie takie już są minowe już to powoli. No mówię, jakiś nietoperz tam, no cicho nietoperz. Idziemy budować. No, mój piękny zamek. To jest mój ideał piękny, no, tutaj borówki rosną, no i o co chodzi. No, ile wykopaliśmy, no jest trochę tego, no. Jest, jest. Okej. Now, let's see for a... O, copper, jaja, copper, jaja, iron, jaja, okej.
O, teraz craft, a, copper, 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 a, chest. Drzewo, drzewo potrzebujemy. Drzewo, drzewo. Drzewo, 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 drzewo. O, jak ładnie. Dawaj to i szynki pobudujemy. Kraftujemy. 5. No dobra, wystarczy nam. Raz, dwa, trzy, cztery. No, próbujemy zrobić. No, trochę za mało, co nie? Ale no mogło być lepiej, no mogło być lepiej, no. Mogło być lepiej. Hop. No dobra, no dwa będzie maszyna. No mogło być lepiej, no kurczę, jego mać. No. No za mało trochę. No, potrzebuję więcej tego. No, tego drzewa, no. Trzeba trochę porąbać drzewa. Drzewa potrzeba. No, mamy drzewo, no daj więcej drzewa. Albo. No dobra, dawaj tego drzewa więcej. Się później wykopię. Tego porąbię. Dawaj. No dobra, raz, dwa, trzy, cztery. A dawaj. Okej. Hopsa, la la la, la li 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 li. O, jest, okej. I teraz tak, mamy to, to jest podstawa. Później będzie kolejna szynka. Później piec będzie. Nie wiem, po co to robię, ale <laughs> nie wiem. Nie, źle pierdolę. Przepraszam, widzowie. Musimy zrobić tak, pieca. Więc to jest taka maszyna moja. Raz, no ma 10. No górnik musi mieć maszynę, co nie? Bo bez maszyny się tego nie pozbędzie tego. Kurde, mam bloka? Mam bloka. No i też trzeba pieca dowalić. Kurde. Raz, dwa. Jak kiedyś się czuję, jak grałem Minecrafta pierwszy raz, już co zrobiłem. To było na serwerze Aternos, co nie powiem historię. Jak budowaliśmy już tam budowlę, <laughs> to robiłem taki piec wielki. <laughs> Ja pierdzielę, wracają mi wspomnienia fajne. Ale zajebiście kiedyś było. No to jest taka maszyna, to jest kopera, to jest, wiem, trochę nudna maszyna, ale co mam lepszego wymyślić? Ja sobie można zrobić taką podwójną, tylko jak się do tego dowalić?
No i to jest maszyna już taka. Znaczy można coś na środku zbudować, ale no nie potrzeba nic. No. No to jest taka maszyna. Normalna, zwykła piec, tam daje się trochę tego, trochę i tam szynek gdzieś tam latuje. No to możemy przepalać kopyl. Cobblestone. Wszystko przepalimy to. Bo na budowę musi polecić wszystko. No, towar musi być. Dobra. Wszystko lecimy, w paczkach leci. A węgiel, węgiel. Kurde, węgiel. Dawaj węgiel. Mój ulubiony towar, no. Aby się go pali. Dobry towar. No, jak ładnie. Wszystko wziąłem? Wszystko, dobra, idziemy przepalać. Później się wykopie więcej tego. A trzeba zjeść. Ja jeszcze mam 5 minut, to możemy sobie pokopać później. Albo trochę poczekamy. Może drzewa wytniemy, no właśnie, dobra. Odpalamy. Pierwsze. Druga machina. No i co? Zaczynamy wypalania. Lecimy, peta. No i zaczynamy. Ognisko. No, już się noc robi, to chwilę kończymy odcinek, widzowie. No dawaj, pierdolnij. Kurde, węgiel. No, pierdolnij. I zaczynamy imprezę. No i to chodzi, kurde. Dobra, widzowie. Jeszcze nocy nie ma. Ale chwilę będzie noc. Borówki weźmiemy trochę. Dobra. O, piosenka fajna leci w radiu. Nie dostanę chyba praw autorskich w radio. <laughs> O, wow, kurwa. Ja pierdolę. Ale jestem abusowany. Oła! Nie bij. O, kurczę, jego mać. Nie bij mnie. Idziemy spać. Już wszystko zjadłem. No. Idziemy spać. No, trzymajcie się, widzowie. Na razie, pa pa.